Przyjmi się ja Nikola. Śliczne patrz, się Saryna. trochę trawy. Urwicie trochę trawy. Macie tu trawa gdzieś. No I patrz. I ona przyjdzie do ciebie. się Nikola. Ale eee. nie Nikola z Nie wyjdźcie po Ale Nie wstać. nie Może? bo one się boją. Może? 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 No Może? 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 się Może? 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 tu bliżej, no nie, pomału, pomału. No o. Patrzcie tutaj się. się. Patrzcie tu, patrzcie tu, ej. No, daj. Nikola, patrz tu. Uważaj na palec. Palec! No ej, śmiejesz się, a one uciekają. Wiesz, tam jest w tyle. Pokaż się. Ania. Pięknotko. Cześć, Jadę już, już jadę. Rapujemy, rapujemy. Nikola, pokaż się jak wyjeździć. jeździć. Ty go nie zagrałaś. No nie, akurat chciałam, wiesz. Zimno ci w tletu, w tletrze. Może chcesz rurki, chcesz pojeździć? W tamtej podzie się znajdzie. <noise> no, kiedyś Azyk jakby nie, no, nie widać, tam wpadła. Tak? To Tak się rozpędziłaś? Ida, ida. Dobra. Ej, idę sprawdzić cię zimna woda. Do, no, uważajcie. Co robisz ja dysz na Jaka Nikola po to? Ja Ej, a tu jeszcze nie ruszę piasek. Nie porwie. No, no są. Ej, jak byłam w mienie, nie? Ciebie też nie było? Nie, Jeszcze nie. na to Nikola! Ona to nagrywała. No. Że trochę było ciężko. Ej, Nikola, zamknąć drzwi? Ja zamknę. Ale tu jest bardzo ciepło. No właśnie, ciepło jest, nie? To ja to idę do kibla się kąpać. Bye. Nie dodam tego, bo ja coś tam jestem. Dobrze, jeszcze, wypiłyśmy tam. Na, na plaży. Ja też to No, wypiłyśmy jeszcze podwanie. No, myśmy no. tam piły równo, kurde łódź, myśmy sam no udawali... Serio. No, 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 no ja No, Teraz właśnie przestraszyło mnie coś. Idę dalej. <laughs> to był najstraszniejszy widok. Zobaczymy się na Archiwum Xpl. Nie zabijaj go. Jezu, ale że się wystraszyła, Boże! że Tego zadabij!